Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiśniewski, a na drodze wojownika zwycięski, szczęśliwy, uradowany Piotr Lewandowski. Piotrze, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. E, wbrew pozorom nie była to łatwa walka, tak naprawdę e, jestem tutaj po e, ciężkim zapaleniu oskrzeli i kurde, myślałem, że mi tchu zabraknie, natomiast na szczęście, na szczęście wszystko skończyło się tak, jak e, powinno się skończyć, tylko troszeczkę zabrakło mi e, tyle, żeby sprawa rozwiązała się szybciej poddaniem, nie?
Mhm.
Ale
Tomasz Chadzicki twarde warunki postawił, to znaczy miałeś pełną dominację, pełną kontrolę pleców przez cały czas, natomiast nie dało się go skończyć.
tak.
Powiedz, co było kluczem, że on tak dobrze się bronił?
Wiesz co, e, ogólnie e, jedna rzecz, która mnie bardzo uderzyła w tym, co robił Tomek, to e, niesamowicie ma dopracowaną atak na nogę, jakby zza pleców. Tak sobie jakoś tam podbiera tą nogę i, i robi dźwignię prostą na, gdzie zazwyczaj jest tak, że nogi trzeba skrzyżować, a tutaj Tomek ma jakoś tak wypracowane, że rzeczywiście jakby tam już w piątej minucie walki, jak ta dźwignia wjeżdżała na prawą nogę, no to ja czułem już nawet na kolanie tą, tą dźwignię.
Jak krzyżować?
Także myślę, że to jest taki prywatny myczek Tomka, który też troszeczkę mnie dezorientował i trochę odwracał uwagę od tego, żeby iść typowo w poddanie. Natomiast no, jeżeli chodzi tutaj o górę, no to, to czołg, to tam nie, nie do znalezienia, nie? Jakby szyja i tak dalej, także jest elegancko.
Piotrze, jak obserwuję ten świat grapplingu coraz głębiej i coraz bardziej, tak obserwowałem też twoje walki na Ground Game Cupie wcześniej. Masz taki swój styl, że szukasz tych leglocków zazwyczaj i tutaj mam wrażenie, że plan był podobny. Czy się mylę?
Znaczy wiesz co, tak, plan był taki, że szedłem po nogi, natomiast wiedziałem, że Tomek, bo widziałem, że Tomek u Dawida Drobiny, którego też serdecznie pozdrawiam, z którym też mieliśmy epickie kiedyś batalie, Tomek u Da- Dawida trochę czasu spędził i jakby tak myślałem, że będzie jakby robił różnego rodzaju obrony na nogi i mówiąc szczerze, moim takim podstawowym planem było to, żeby zamarkować pójście po nogę i jak tylko Tomek cofnie biodra, zostawi miejsce, to żeby go zgarnąć i wejść za plecy, no i to się udało w stu procentach, nie?
Jakie są twoje następne cele, ambicje, wyzwania, bo jesteś zawodnikiem, nie chcę wypominać wieku, ale doświadczonym przede wszystkim, jeśli chodzi o ten e, świat grapplingu, także jakie są twoje główne cele, główne marzenia, co chciałbyś być może w następnym roku już osiągnąć?
Wiesz co, tak naprawdę no ja od zawsze mam jedno marzenie i tym marzeniem są trialsy A D C C. W tym roku niestety wpadłem na genialny pomysł i zszedłem do trialsów na dziewięćdziesiąt dziewięć i po prostu to było chyba najgłupsza rzecz, którą zrobiłem przez ostatnie pięć lat, jeżeli chodzi o swoją karierę, bo totalnie zjadło mi to siłę, wszystko i jakby te trialsy nie poszły po mojej myśli. Natomiast już w tym roku w Serbii są trialsy, w lutym bodajże, i to jest taki cel główny, no i tam już w swojej w naturalnej wadze, w plusie, także z dużymi chłopami, to jest główny taki cel. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o mniejsze, no to przede wszystkim teraz chciałbym się trochę doleczyć, jakby doleczyć też kilka kontuzji, które są. Natomiast mam nadzieję, mówiąc szczerze, że uda mi się jeszcze w tym roku w jakimś poważnym turnieju wystartować, nie?
Piotrze, chciałbym cię jeszcze dopytać o, o pewien fenomen, którego w pewien sposób Nie jestem w stanie zrozumieć, chociaż oczywiście bardzo doceniam, ponieważ e, Paweł Jaworski to jest zawodnik absolutnie wymykający się wszelkim ramom, jeśli chodzi o logikę. Ja widziałem też i komentowałem jego walkę z tobą, gdzie, gdzie wygrał. Ja nie chcę w sposób powiedzieć w sposób bardzo łatwy, ale no, wyglądało to po prostu, jakby on się bawił każdym rywalem i wygrał ten cały turniej z Mantasem Daublysem. Powiedz, jaki jest sukces, jaki jest w ogóle fenomen Pawła Jaworskiego, że on tak świetnie radzi sobie, też mając tak ciężkich rywali?
Słuchaj, na, znaczy jeżeli chodzi o Pawła, to ja mogę powiedzieć jedną rzecz, że Paweł to jest pierwsza osoba z tego, co ja kojarzę, która w ogóle poddała mnie trójkątem w trakcie walki, e, trójkątem nogami i e, w trakcie walki na zawodach czy, czy na jakiejś gali. E, I ja zawsze się szczyciłem tym, jak tam tłumaczyłem chłopakom techniki, że w trójkąt po prostu wystarczy nie wejść, no to już trochę mi Paweł teraz zabrał e, moje ulubione słowa. Natomiast, e, natomiast tak, ja powiem tak, że e, ja mogę oglądać jakby, e, kiedyś mogłem oglądać walki Gordona Ryana, tak po prostu e, non-stop w kółko zapętlone od rana do nocy i Paweł, mówiąc szczerze, jest drugą taką osobą. I jakby jak ja oglądam, ja po prostu kocham oglądać jego walki, to jest coś niesamowitego, jak on to robi na takim luzie i powiem więcej, miałem z Pawłem właśnie przyjemność kulać się, bo to była czysta przyjemność, pomimo tego, że tą walkę jakby, no nie, nie moja ręka była ku górze uniesiona, natomiast to było coś niesamowitego, bo to w jaki sposób, to, to jest fenomen, który myślę, że naprawdę e, złoty medal na Mistrzostwach Świata A D C C, czy tam C G I, po prostu myślę, że wszystko będzie powygrywane, bo nie zapominajmy, że ten chłopak ma, mógłby być moim synem tak naprawdę, bo ma ile, dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat mi się wydaje, nie? A ja już troszeczkę, zanim on się urodził, to już kurczę, człowiek, no, no, no nie, masakra.
To prawda.
Dobra, to teraz się poczułem staro dopiero, <laughs> dobra.
Dla każdego sportowca mam takie wrażenie, że, że ta, każda porażka jest taką chociaż minimalną zadrą, taką solą wokół. Czy ty masz w swojej myśli, aby jeszcze raz spróbować się kiedyś z Pawłem, żeby pokazać, że stać się po prostu na więcej?
Ale oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Wiesz co, ja mówiąc szczerze, jakby tą walkę też z Pawłem miałem jakby na takim momencie, że ja byłem bardzo zafascynowany jego w ogóle walkami. Ja się cieszyłem samą tą możliwością walki, natomiast myślę, że też stać mnie jakby na dużo więcej i na pewno tam będzie więcej oporu i mam nadzieję, że gdzieś tam też na, jakby, bo no mam taki myczek, który myślę, że mo- może siąść, bo tak jak mówię, jestem fanatykiem teraz jego walk, więc myślę, że mogę coś tam wypatrzyć, natomiast no tak, wiesz co, ja też staram się postrzegać te przegrane walki w ten sposób, że uczę się z nich, jakby one mnie nakręcają bardzo dalej do, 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 do kolejnych starć. E, do, też w tym roku miałem tak, że po, po zeszłym bardzo mocnym sezonie, gdzie udało mi się gdzieś tam i wiele drugich miejsc wy, wyciągnąć na Mistrzostwach Polski, czy, czy jakieś tam tam Central Europe, coś tam A D C C, e, czy na Słowacji i tak dalej, to teraz miałem taki w tym roku, na, na początku roku troszeczkę, e, troszeczkę mi się wszystko wyhamowało, ale myślę, że już teraz wracam na dobre tory. No i zdecydowanie pokażę jeszcze bardzo fajne walki, bo też sam szykuję nowe myczki u siebie, tylko dzisiaj, tak jak mówię, nie chciałem tutaj jakby ich pokazywać i tak dalej, bo jeszcze nie czuję się taki w pełni, w pełni jakby fizycznie zdrowy, o tak powiem, nie?
A to mnie bardzo zaskakiwało, że mm, zarówno ty, jak i chyba Jakub Deska czy Damian Tarasiewicz, nie pamiętam kto, kto się z nim wtedy mierzył. Wy za- zazwyczaj walczycie z pleców. Do, z pleców. Do walki z Pawłem e, podeszliście, próbując przechodzić gardę. Dlaczego?
Jest to dlatego, że ja szykuję, jakby chciałbym się e, trochę przebranżowić i, i bardzo dużo ostatnio pracuję nad tymi przejściami gardy, nad pracą z góry, nad zapasami, co mogę niektórych zaskoczyć prawdopodobnie. Natomiast e, no z kim lepiej, lepszym mógłbym to sprawdzić niż z Pawłem. Okej, przegrałem tą walkę, natomiast tak naprawdę e, nikt aktualnie na całym świecie, mówię to z pełną odpowiedzialnością, w moim odczuciu nie jest lepszym zawodnikiem z pleców niż Paweł, więc jeżeli ja pracuję nad tym, żeby tam pracować sobie z góry, to z kim mam walczyć jakby z góry, jak nie z Pawłem, nie?
Rozumiem.
I jakby i to było dla mnie fenomenalne, że mogłem sobie to zweryfikować właśnie z nim, nie?
Mhm.
I też jakby dużo mnie to nauczyło.
Mhm. To ostatni fragment naszej e, rozmowy, Piotrze. E, Czy śledziłeś e, ostatnią galę Let's Play trzy?
Mówiąc szczerze, ostatnio nie miałem, nie miałem czasu na to, żeby tutaj lo-, lokalne, tutaj czy w Polsce gale oglądać, w Suwałkach.
W Suwałkach to było.
E, wiesz co, dlatego, że po prostu byłem bardzo mocno skupiony, bo i tutaj mój zawodnik się szykował, ja się szykowałem i też mieliśmy tam jakieś takie duże zawirowania, jeżeli chodzi o, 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 o właśnie pomysły treningowe. E, I mówiąc szczerze, byłem trochę odcięty od tej sceny, ale za chwilę będę nadrabiał wszystko.
Okej, to na koniec, y, w twojej opinii, y, czy przede wszystkim y, rysują się szanse na twój występ na jakiejś gali, właśnie jak Let's Play? I też y, jak ty oceniasz y, tą y, polską scenę grapplingową i jej kondycję? Jak my stoimy na arenie międzynarodowej?
Znaczy, ja, ja powiem tak, że e, po wy, wyjazd, wy, wyjazd na jakiekolwiek zawody zagraniczne, rangi A D C C Pro, e, ogólno tam krajowe i tak dalej, to jeżeli tam nie ma Polaków, to to jest spacer przez łąkę tak naprawdę, nie? I jakby e, jest ten taki fajny tekst, że polskie jiu-jitsu ma się dobrze. Ja się z tym zgadzam, no bo my jesteśmy w tym momencie tak naprawdę najmocniejsi w Europie. Na, e, i myślę, że tylko będziemy lepsi, bo t-, ten młody narybek zawodników jest fenomenalny. To są po prostu chłopacy, którzy wyglądają, jakbyście już w brzuchu tam u mamy kulali, nie? I myślę, że tylko to będzie się rozwijać.
Piotrze, y, to dzisiaj y, tyle. Bardzo ci dziękuję. Gratuluję tego zwycięstwa y, z Tomaszem Hadzickim. No i ja czekam na więcej.
Tak jest, tak jest. Na pewno będzie więcej. Dzięki wielkie. Dzięki.